Mieszkańcy ulicy Morwowej w Rybniku, dzielnicy Golejów, mają sporo problemów. To właśnie brak infrastruktury. Tymczasem coraz więcej budynków tu powstaje, coraz więcej budynków tu jest. Co dzisiaj jest największym dla Was problemem?
Największym problemem jest droga, utrudnienia z dojazdem, jakby jakaś karetka czy śmieci, wywóz śmieci. Nie ma szans tu wjechać po prostu. Teraz roztopy, samochody są pouszkadzane nadwozia. Dzieci na rowerkach nie mają gdzie wyjechać po prostu, bo nie nadaje się droga całkowicie do użytku. Do tego dochodzi kanalizacja, oświetlenie. Wieczorem nie można wyjść do sklepu, bo strach, że tu dzika zwierzyna biega, plus różne zagrożenia, wiadomo. Zalewanie posesji, brak jakiegoś odwodnienia tutaj. No i oczywiście dzieci teraz mają zdalne nauczanie, no to głównie internet, tak samo brak światłowodów. Dzielnica jest całkowicie zaniedbana, jak chodzi o takie sprawy, a zostały wypłacone odszkodowania już za drogę, która jest w planach, a nie znalazł się na razie dla nas budżet.
I co miasto robi w tej sprawie?
No tak jak widać, na razie nic. Próbuję łatać dziury, ale te dziury, tak jak pan widzi tutaj na założonym obrazku, no tragedia.
Problemem jest także brak kanalizacji.
Tak, oczywiście. Mieliśmy tutaj już pobudowane mieszkania, kiedy kanalizacja powstawała. Kanalizacja, przepompownia raptem od nas jest jakieś 300 metrów w dole, tak jakby widać Golejowa, no i niestety nikt nie potrafił tego zagospodarowania przestrzennego przewidzieć, że tu będzie tyle budynków i nie zaprojektował tej kanalizacji. No a na dzień dzisiejszy jest tyle deszczu, że ludzie, którzy mają szamba, no to niestety te szamba nie są aż tak szczelne, wiadomo, i ta woda się tam przedostaje i też wiąże się to z częstym pompowaniem i kosztami.
Jeszcze najgorsze jeszcze jest to, żeby zima tu żadne auto nie chce przyjechać, bo oni wyjechać nie umieją. Na przykład śmieciarze jak jadą po śmieci tu z koszami idą aż do góry, bo te auto nie umie wyjechać. Tak samo jest z szambem, z węglem, sąsiada przyjechał, tu nikt nie umie wyjechać tą drogą i każdy kto przyjedzie, to się za głowę. To ostatnio pani listonorka jechała, to my ją wyciągali, bo zawisła.